Daddy's back, you bitches! Daddy's back, you bitches!
Dave, come on.
Come on.
Nico, what are you doing?
Dave is not coming.
Ah, ignore him. Come on, we got to get this thing ready before we dock. Let's go.
Welcome to America!
Bravo, Baratzaru. <laughs> Good to see you, man.
What?
What, you forget our language?
Koło G T A cztery nie przechodź obojętnie. Czy ja powiedziałem, że koło G T A nie przechodź obojętnie? Tak, dokładnie tak, koło G T A nie przechodź obojętnie, zrozumiałeś? Produkcja firmy Rockstar należy do wąskiego grona megaprzebojów, czyli najpopularniejszych i najlepszych gier w historii. Mimo upływu lat wciąż bawi, głównie za sprawą ciekawej fabuły, dobrej grafiki i tej delikatnej granicy, która dzieli szaloną zabawę od zabawnego szaleństwa. Główny bohater programu, niejaki Niko Bellic, serbski weteran wojenny, emigruje do Stanów Zjednoczonych. Liczy, że podający się za milionera kuzyn załatwi mu spokojną, dobrze płatną pracę. Na miejscu czeka na niego posada w upadającej firmie taksówkarskiej. Z czasem Niko zaczyna orientować się w miejscowym światku przestępczym, co pozwala mu wykonywać coraz bardziej niebezpieczne zlecenia.
Jak ją usłyszysz, to zmienisz zdania. Jeśli powiesz, że kradnę bity, poczekaj ziom do premiery płyty, bo będą fity i będą klipy i powiesz jak robię. Najlepsza pora tu wysoko mierzyć, scena mnie chce, no bo jestem świeży. Czasu wierzyć, zobacz resztę, kogoś jak ja to nie było wcześniej. Jestem młody, mój rap jest chory i wielu mi zarzuca brak pokory. Spoko, sorry, mogę was przeprosić, nie będę udawał do was innej osi. Swoją cenę znam od Boga, by wejść na scenę czeka długa droga. Zobacz ziom, to flow na majku.
Wielkim atutem gry jest całkowita swoboda działania. Tu nikt nie narzuca grającemu żadnych sztywnych ram. Nie każe mu podążać wąskim korytarzem przed siebie. Niko może robić to, na co ma ochotę.
Napierdalaj i robisz show. Skąd się wziął ten B R O? Co nocą pisze wersy wciąż, ja nie wiem po co robi to, lecz dobry jest jak mało kto. Tyle ile mogę to nawijam, wiesz, powiem ci o sobie to zabiła treść. Lubię takie wersy, wiesz jak jest, tym razem nie będzie przerwy na wdech. Mogę tu nawijać.
Jeśli chce pospacerować po okolicy, to będzie spacerował. Będzie jeździł samochodem po olbrzymim wirtualnym mieście, słuchając do tego kilkunastu stacji radiowych. Będzie brał udział w szalonych pościgach i strzelaninach, będzie się bawił w kotka i myszkę z policją, co zresztą widać na naszym filmie w niektórych momentach. A wszystko to jest niesamowicie dopracowane i dopieszczone.
Kto jest łaga, kto jest kot i znasz ten smak gorących zwrot. Wysoki lot i lądowanie, ja robię to tak.
W tej grze nie brakuje też drobnych smaczków. Co chwila dzieje się coś, co niejednego rozbawi. Nie zapomniano również o multiplayerze z całą masą trybów rozgrywki.
Będą klipy i powiesz jak robię.
Jeszcze pora tu wysoko mierzyć.
Model jazdy, co prawda choć zręcznościowy, sprawia autentyczną przyjemność. Czasami człowiek ma ochotę pokrążyć po mieście tylko dla samej przyjemności jeżdżenia. Strzelaniny są syte, dialogi mocne i rubaśne, a misje poboczne zaskakują różnorodnością i trzymają nieraz w napięciu. Świetny scenariusz i doskonale dobrani, choć niezbyt znani aktorzy potrafią zachwycić.
Piszę wersy wciąż, ja nie wiem po co robi to, lecz dobry jest jak mało kto. Tyle ile mogę to nawijam, wiesz, żebym ci o sobie to zabiła treść. Lubię takie wersy, wiesz jak jest, tym razem nie będzie przerwy na wdech. Mogę tu nawijać o debilach, gdy zobacz ile mogę tego dać. Gra to moja droga.
Do Grand Theft Auto cztery nie musimy chyba nikogo zachęcać. Owszem, jest to brutalna i przeznaczona tylko dla dorosłych gra, jednak jest równie dobra co oscarowy film sensacyjny. Każdy gracz, i mówię to poważnie, powinien dać jej szansę, nawet jeśli na co dzień nosi wąsy i gra w gry planszowe.
Bolą to odpalam tu od lat i kto jest łaga, kto jest kot i znasz ten smak gorących zwrot. Wysoki lot i lądowanie, ja robię to tak to na zawołanie. I znowu będzie, że to rap o rapie, bo większość pewnie tego tu nie złapie. Ja biorę papier, bo płyta w planie, jak ją usłyszysz to zmienisz zdania. Jeśli powiesz, że kradnę bity, poczekaj ziom do premiery płyty, bo będą fity i będą klipy i powiesz jak Robert.
Nie ma lipy.
Jeszcze pora tu wysoko mierzyć, scena mnie chce, no bo jestem świeży. Czasu wierzyć, zobacz resztę, kogoś jak ja tu nie było wcześniej. Jestem młody, mój rap jest chory i wielu mi zarzuca brak pokory. Spoko, sorry, mogę was przeprosić, nie będę udawał do was innej osi. Swoją cenę znam od Boga, by wejść na scenę czeka długa droga. Zobacz ziom to flow na majku, Polska, ej, czas na high school.